Dzień dobry, jestem dr Zofia Nowakowska, urologiem z ponad 15-letnim doświadczeniem w leczeniu problemów męskiej seksualności. Dzisiaj poruszę temat, który dotyczy milionów polskich mężczyzn, ale o którym większość woli milczeć. Problemy z erekcją związane z niedrożnością naczyń krwionośnych prącia. W ostatnich latach obserwuję dramatyczny wzrost liczby pacjentów. Już nie tylko po 50 roku życia, ale również młodszych mężczyzn po 30, którzy zgłaszają się z problemami erekcyjnymi. Co niepokojące, większość z nich czeka zbyt długo, licząc na to, że problem sam się rozwiąże. Dzisiaj wyjaśnię Wam, dlaczego erekcja słabnie, kiedy żyły prącia są niedrożne, jak rozpoznać pierwsze oznaki problemu i, co najważniejsze, co można zrobić, żeby odzyskać pełną sprawność seksualną. Pokażę Wam również, które z popularnych metod rzeczywiście działają, a które to tylko mity. Jeśli zauważyliście, że Wasze erekcje są słabsze niż kiedyś albo pojawiają się rzadziej, ten film jest dla Was. Może ignorujecie sygnały, które Wasz organizm wysyła już od miesięcy. Zanim przejdę dalej, bardzo proszę o subskrypcję kanału Zdrowie i Życie, skomentujcie poniżej swoje pytania, a także udostępnijcie ten film innym mężczyznom. Tylko dzięki Waszemu wsparciu mogę tworzyć takie treści, które rzeczywiście pomagają w codziennym życiu. Zacznę od wyjaśnienia, jak właściwie działa mechanizm erekcji, bo bez tego nie zrozumiecie, dlaczego problemy z naczyniami krwionośnymi są tak destrukcyjne dla waszej seksualności. Erekcja to niezwykle skomplikowany proces, w którym kluczową rolę odgrywa układ krwionośny prącia. Kiedy jesteście podnieceni, wasz mózg wysyła sygnał do naczyń krwionośnych w członku. Tętnice rozszerzają się, wpuszczając znacznie więcej krwi do ciał jamistych prącia. Jednocześnie żyły, które normalnie odprowadzają krew z powrotem, zwężają się, to nazywamy mechanizmem żylno-zamykającym. Dzięki temu krew zostaje zatrzymana w prąciu, powodując jego usztywnienie. Problem pojawia się, gdy ten delikatny system przestaje działać prawidłowo. Najczęstszą przyczyną są zmiany miażdżycowe w naczyniach krwionośnych. Tak, miażdżyca dotyka nie tylko serca czy mózgu. Także naczynia prącia są na nią narażone, a nawet bardziej wrażliwe niż większe tętnice. Widziałam tysiące mężczyzn, którzy przychodzili do mojego gabinetu z tym samym problemem. Pamiętam pana Andrzeja, 44 lata, mechanik samochodowy. Przez rok ignorował stopniowe osłabienie erekcji, myśląc, że to przez stres w pracy. Okazało się, że ma zaawansowaną miażdżycę naczyń prącia spowodowaną wieloletnim paleniem i nieleczoną cukrzycą. Jakie są najczęstsze przyczyny niedrożności naczyń prącia? Po pierwsze, miażdżyca. Powstaje ona przez odkładanie się blaszek miażdżycowych na ściankach naczyń. Te blaszki zawierają cholesterol, wapń i inne substancje, które stopniowo zwężają światło naczyń. W prąciu, gdzie naczynia są szczególnie delikatne, nawet niewielkie zwężenie może drastycznie wpłynąć na przepływ krwi. Druga przyczyna to zaburzenia śródbłonka naczyniowego. Śródbłonek to wewnętrzna warstwa naczyń krwionośnych, która reguluje ich rozszerzanie i kurczenie.
Kiedy jest uszkodzony przez czynniki takie jak palenie tytoniu, nadciśnienie czy cukrzyca, naczynia tracą zdolność do prawidłowego rozszerzania się podczas podniecenia. Trzecia przyczyna – uszkodzenia spowodowane urazami lub zabiegami chirurgicznymi w okolicy miednicy. Każda operacja prostaty, pęcherza czy jelit może wpłynąć na ukrywanie naczyniowe prącia. Mężczyźni popełniają kilka kluczowych błędów, które przyspieszają rozwój tych problemów. Pierwszym jest ignorowanie wczesnych objawów. Erekcja nie zanika z dnia na dzień. To proces rozciągnięty w czasie. Początkowo możecie zauważyć, że erekcja jest mniej sztywna, trwa krócej lub potrzebujecie więcej stymulacji. To sygnały alarmowe, które wasz organizm wysyła. Drugi błąd to samoleczenie za pomocą tabletek na potencję kupowanych bez recepty lub w internecie. Takie preparaty mogą maskować problem, ale nie leczą przyczyny. Co gorsza, mogą być niebezpieczne dla zdrowia, szczególnie jeśli macie problemy z sercem. Trzeci błąd – używanie różnego rodzaju naturalnych metod bez konsultacji z lekarzem. Widziałam pacjentów, którzy używali podejrzanych kremów, pompek próżniowych kupowanych przypadkowo, czy nawet niebezpiecznych zastrzyków. Na co powinniście zwracać uwagę? Pierwszym sygnałem ostrzegawczym jest stopniowe osłabienie erekcji. Nie chodzi o pojedyncze sytuacje. Te mogą być spowodowane stresem czy zmęczeniem. Niepokojące jest, gdy przez kilka tygodni zauważacie, że erekcje są słabsze niż wcześniej. Drugim sygnałem są erekcje poranne. Zdrowy mężczyzna powinien mieć spontaniczne erekcje podczas snu i po przebudzeniu. Jeśli te znikają, może to oznaczać problemy z ukrwieniem. Trzecim sygnałem jest to, że potrzebujecie dłuższej i intensywniejszej stymulacji, żeby osiągnąć erekcję. Wcześniej wystarczyło myślenie o seksie lub delikatny dotyk, a teraz potrzebujecie znacznie więcej. Czwartym sygnałem są problemy z utrzymaniem erekcji podczas stosunku. Możecie osiągnąć erekcję, ale szybko ona słabnie, szczególnie podczas zakładania prezerwatywy lub zmiany pozycji. Wiem, że dla wielu mężczyzn przyznanie się do tych problemów jest trudne. W polskiej kulturze ciągle funkcjonuje mit prawdziwego mężczyzny, który nie może mieć problemów seksualnych. To bardzo szkodliwe myślenie, które sprawia, że mężczyźni zwlekają z leczeniem, a problem się pogarsza. Chcę, żebyście zrozumieli jedną rzecz. Problemy z erekcją dotyczą większości mężczyzn w pewnym momencie życia. To nie wstyd, to problem medyczny, który można skutecznie leczyć, jeśli zgłosicie się po pomoc odpowiednio wcześnie. Teraz wyjaśnię Wam dokładnie, jak rozwija się niedrożność naczyń prącia i jakie czynniki najbardziej zwiększają ryzyko tego problemu. Zrozumienie tych mechanizmów pomoże Wam nie tylko w prewencji, ale także w świadomym podejmowaniu decyzji o stylu życia. Proces uszkadzania naczyń krwionośnych prącia rozpoczyna się często wiele lat przed pojawieniem się pierwszych objawów.
Wszystko zaczyna się na poziomie komórkowym. Ścianki naczyń krwionośnych, szczególnie śródbłonek, są stale narażone na działanie różnych szkodliwych czynników. Palenie tytoniu to zdecydowanie najgroźniejszy wróg waszych naczyń. Każdy zaciąg papierosa wprowadza do organizmu ponad 4000 związków chemicznych, z których wiele bezpośrednio uszkadza ścianki naczyń. Nikotyna powoduje skurcz naczyń, zmniejszając przepływ krwi, a tlenek węgla zmniejsza ilość tlenu w krwi. Co najgorsze, te uszkodzenia kumulują się przez lata. Miałam pacjenta, pan Marek, 38 lat, palił paczkę dziennie przez 20 lat. Przyszedł do mnie z kompletnymi problemami erekcyjnymi. Badania wykazały tak zaawansowane zmiany w naczyniach prącia, że wyglądały jak u 60-latka. Po roku odrzucenia palenia i odpowiednim leczeniu odzyskał pełną sprawność. To pokazuje, jak dramatyczny wpływ ma tytoń, ale także to, że organizm ma niesamowitą zdolność regeneracji. Cukrzyca to drugi po paleniu najważniejszy czynnik ryzyka. Podwyższony poziom cukru we krwi działa jak papier ścierny na ścianki naczyń krwionośnych. U mężczyzn z nieleczoną lub źle kontrolowaną cukrzycą problemy z erekcją pojawiają się nawet 10-15 lat wcześniej niż u zdrowych mężczyzn. Mechanizm jest złożony. Cukier uszkadza śródbłonek naczyniowy, zaburza produkcję tlenku azotu, który odpowiada za rozszerzanie naczyń i przyspiesza rozwój miażdżycy. Dodatkowo cukrzyca może uszkadzać nerwy odpowiedzialne za erekcję. Nadciśnienie tętnicze to kolejny cichy zabójca waszej seksualności. Podwyższone ciśnienie krwi przez lata bombarduje delikatne ścianki naczyń, powodując ich usztywnienie i zwężenie. Paradoksalnie niektóre leki na nadciśnienie również mogą wpływać na erekcję, ale nie jest to powód, żeby je odstawiać. Należy skonsultować się z lekarzem w sprawie zmiany preparatu. Otyłość, szczególnie brzuszna, to problem, który wielu mężczyzn bagatelizuje. Tkanka tłuszczowa to nie tylko pasywny magazyn energii, to aktywny organ hormonalny. Nadmiar tkanki tłuszczowej, szczególnie w okolicy brzucha, produkuje substancje prozapalne, które uszkadzają naczynia krwionośne. Dodatkowo otyłość często prowadzi do obniżenia poziomu testosteronu, co dodatkowo pogarsza funkcje seksualne. Stres chroniczny to współczesna plaga, która dotyka większość polskich mężczyzn. Ciągłe napięcie prowadzi do podwyższenia poziomu kortyzolu, hormonu, który w nadmiarze uszkadza naczynia krwionośne i obniża libido. Mężczyźni w stresie często sięgają też po alkohol, papierosy czy fast food, co dodatkowo pogarsza sytuację. Siedzący tryb życia to problem, który nasila się z każdym rokiem. Brak aktywności fizycznej prowadzi do pogorszenia krążenia, obniżenia kondycji sercowo-naczyniowej i spadku poziomu testosteronu. Mięśnie, które nie są używane, zanikają. To dotyczy także mięśni odpowiedzialnych za utrzymanie erekcji. Istnieje wiele mitów dotyczących przyczyn problemów z erekcją, które utrudniają mężczyznom szukanie właściwej pomocy.
Pierwszy mit, że problemy z erekcją to naturalna część starzenia się. To nieprawda. Zdrowy 70-latek może mieć lepszą erekcję niż niezdrowy 40-latek. Drugi mit, że problemy z erekcją są w głowie. Choć czynniki psychiczne odgrywają rolę, u większości mężczyzn po 40 roku życia główną przyczyną są problemy naczyniowe. Lekceważenie tego aspektu prowadzi do nieskutecznego leczenia. Trzeci mit, że masturbacja czy częsty seks zużywają prącie. To absurd. Regularna aktywność seksualna, w tym masturbacja, jest zdrowa i może nawet poprawiać funkcje seksualne poprzez utrzymanie dobrego ukrwienia. Czwarty mit, że suplementy diety mogą zastąpić zmiany stylu życia i właściwe leczenie. Przemysł suplementów zarabia miliardy na rozpowszechnianiu tego mitu. Większość preparatów dostępnych bez recepty ma znikome działanie lub w ogóle nie działa. Hormony także odgrają kluczową rolę w utrzymaniu zdrowej erekcji. Testosteron to nie tylko hormon libido, wpływa także na zdrowie naczyń krwionośnych. Jego niedobór, który naturalnie pojawia się z wiekiem, może przyspieszyć rozwój problemów naczyniowych. Inne hormony, jak hormony tarczycy czy prolaktyna, również mogą wpływać na funkcje seksualne. Dlatego kompleksowa diagnostyka problemów z erekcją zawsze powinna obejmować badania hormonalne. Wiek sam w sobie nie jest przyczyną problemów z erekcją, ale z wiekiem zwiększa się prawdopodobieństwo rozwoju chorób, które wpływają na naczynia krwionośne. Kluczowe jest to, że wiele z tych procesów można spowolnić lub nawet odwrócić poprzez odpowiedni styl życia i leczenie. Chcę, żebyście zrozumieli, że niedrożność naczyń prącia to nie wyrok. To proces, na który macie realny wpływ. Każdego dnia podejmujecie decyzje, które albo chronią wasze naczynia, albo je uszkadzają. Przechodzimy teraz do najważniejszej części. Co robić, gdy zauważycie pierwsze objawy problemów z erekcją i jak skutecznie leczyć niedrożność naczyń prącia? Chcę, żebyście zrozumieli, że im wcześniej zareagujecie, tym lepsze są szanse na pełne odzyskanie sprawności. Kiedy zgłosić się do lekarza? Nie czekajcie, aż problem stanie się poważny. Jeśli przez 6-8 tygodni zauważacie osłabienie erekcji, skrócenie czasu jej trwania lub potrzebę intensywniejszej stymulacji, to jest odpowiedni moment na wizytę u urologa. Wczesna interwencja może uratować waszą seksualność na lata. Diagnostyka problemów naczyniowych prącia rozpoczyna się od szczegółowego wywiadu i badania fizykalnego. Następnie wykonujemy badania laboratoryjne, morfologia, biochemia krwi z oceną poziomu glukozy, cholesterolu, a także badania hormonalne, szczególnie poziomu testosteronu całkowitego i wolnego. Kluczowym badaniem jest ultrasonografia Doppler naczyń prącia po iniekcji farmakologicznej. Brzmi strasznie, ale to bezpieczne i bardzo precyzyjne badanie, które pozwala ocenić przepływ krwi w naczyniach prącia. Iniekcja leku rozszerzającego naczynia pozwala nam zobaczyć, jak reagują na stymulację.
W przypadkach wątpliwych możemy wykonać dodatkowe badania jak kawernosonografia czy arteriografia, ale są one potrzebne rzadko. Teraz przejdę do leczenia. Podstawą skutecznej terapii jest kompleksowe podejście. Nie wystarczy połykać tabletki, trzeba zmienić styl życia. Zmiana stylu życia to fundament każdego leczenia. Po pierwsze, natychmiastowe rzucenie palenia. Wiem, że to trudne, ale nie ma kompromisów. Każdy dzień palenia to dalsze uszkodzenia naczyń. Jeśli potrzebujecie pomocy, skorzystajcie z programów pomocy w rzucaniu palenia. Działają. Po drugie, kontrola masy ciała. Każdy kilogram nadwagi to dodatkowe obciążenie dla układu krążenia. Nie musi to być drastyczna dieta. Wystarczy ograniczyć przetworzoną żywność, zwiększyć ilość warzyw i owoców, zmniejszyć porcje. Po trzecie, regularna aktywność fizyczna. Minimum 30 minut dziennie, 5 dni w tygodniu. Najlepsze są ćwiczenia cardio, szybki marsz, bieganie, pływanie, rower. Dodatkowo warto wykonywać ćwiczenia Kegla, które wzmacniają mięśnie dna miednicy. Leczenie farmakologiczne to kolejny etap. Inhibitory fosfodiesterazy typu 5, sildenafil, tadalafil, vardenafil to pierwsza linia leczenia. Te leki nie tylko poprawiają erekcję, ale także mogą korzystnie wpływać na zdrowie naczyń prącia przy długotrwałym stosowaniu. Ważne, te leki przepisuje lekarz po badaniu. Kupowanie ich przez internet lub bez recepty jest niebezpieczne. Mogą wchodzić w interakcje z innymi lekami, szczególnie z azotanami stosowanymi w chorobie wieńcowej. W przypadkach, gdy leki doustne nie działają, mamy inne opcje. Iniekcje doprąciowe, brzmi strasznie, ale są bardzo skuteczne. Lek podawany bezpośrednio do prącia zapewnia erekcję niezależnie od stanu naczyń. Po odpowiednim przeszkoleniu mężczyźni mogą sami wykonywać te iniekcje w domu. Inne metody to pompa próżniowa, urządzenie medyczne, nie zabawka, które pomaga w osiągnięciu erekcji poprzez wytworzenie podciśnienia. Skuteczność sięga 70-80%. W najcięższych przypadkach rozważamy implantację protez prącia. To ostateczność, ale bardzo skuteczna. Satysfakcja pacjentów sięga ponad 90%. Teraz o metodach, które rzeczywiście mogą pomóc w udrażnianiu naczyń prącia. Terapia falą uderzeniową, ESWT, to nowoczesna metoda, która stymuluje tworzenie się nowych naczyń krwionośnych. Badania pokazują obiecujące rezultaty, szczególnie u mężczyzn z łagodnymi problemami naczyniowymi. Suplementacja może wspierać leczenie, ale nie może go zastępować. L-arginina, L-cytrulina, koenzym Q10 czy ekstrakt z kory sosny mogą korzystnie wpływać na zdrowie naczyń, ale efekty są skromne i widoczne po miesiącach stosowania. Mity, które trzeba obalić. Mit pierwszy, że czerwone wino poprawia erekcję. Małe ilości alkoholu mogą zmniejszyć napięcie, ale alkohol w większych ilościach pogarsza funkcje seksualne i uszkadza naczynia. Mit drugi, że afrodyzjaki roślinne są skuteczne. Żeńszeń, maka peruwiańska czy inne egzotyczne rośliny mają znikome działanie potwierdzone naukowo. Mit trzeci, że można wyczyścić naczynia za pomocą diet czy głodówek.
Miażdżyca to proces trwający latami, nie można jej odwrócić w kilka tygodni. Mit czwarty, że problemy z erekcją zawsze wracają. Przy odpowiednim leczeniu i zmianie stylu życia większość mężczyzn może odzyskać pełną sprawność seksualną. Prewencja to klucz do utrzymania zdrowia seksualnego przez lata. Regularne kontrole u lekarza po 40 roku życia, monitoring ciśnienia, poziomu cukru i cholesterolu. Zdrowa dieta bogata w warzywa, owoce, ryby i produkty pełnoziarniste. Ograniczenie stresów, wystarczająca ilość snu, unikanie palenia i nadmiernego spożycia alkoholu. Pamiętajcie, wasze naczynia krwionośne są bardzo elastyczne i mają ogromną zdolność regeneracji. Każdy dzień zdrowego stylu życia to inwestycja w waszą przyszłą seksualność. Chcę, żebyście zrozumieli, że problem z erekcją to nie koniec świata. To sygnał, że wasze ciało potrzebuje pomocy. Im wcześniej zareagujecie, tym lepsze są szanse na pełne powrócenie do zdrowia. Nie wstydźcie się szukać pomocy. To oznaka siły, nie słabości. Dzisiejszy film podsumowuje wiedzę, którą zdobywałam przez lata pracy z mężczyznami zmagającymi się z problemami erekcyjnymi. Najważniejszą rzeczą, którą chcę, żebyście zapamiętali, jest to, że problemy z naczyniami prącia można skutecznie leczyć, a często nawet całkowicie odwrócić. Kluczowe wnioski. Po pierwsze, nie ignorujcie wczesnych objawów. Każdy tydzień zwłoki to pogorszenie stanu naczyń. Po drugie, zmiana stylu życia to podstawa. Rzucenie palenia, kontrola wagi, regularne ćwiczenia i zdrowa dieta mogą zdziałać cuda. Po trzecie, nowoczesne leczenie daje bardzo dobre rezultaty, ale wymaga profesjonalnego podejścia. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego filmu do końca. Wiem, że to nie był łatwy temat, ale cieszę się, że zdecydowaliście się poświęcić czas na swoją edukację zdrowotną. Jeśli film był dla Was przydatny, bardzo proszę o subskrypcję kanału Zdrowie i Życie. Dzięki temu będziecie na bieżąco z najnowszą wiedzą medyczną. Skomentujcie poniżej, co najbardziej Was zaskoczyło w dzisiejszym filmie, a także udostępnijcie ten materiał innym mężczyznom, ojcom, braciom, przyjaciołom. Czasem to właśnie taki film może uratować czyjeś zdrowie seksualne. Mam pytanie do Was. Czy był w Waszym życiu moment, kiedy zauważyliście pierwsze sygnały ostrzegawcze, ale zwlekaliście z wizytą u lekarza? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Wasze historie mogą pomóc innym mężczyznom podjąć właściwą decyzję. Pamiętajcie, zdrowie seksualne to część ogólnego zdrowia. Dbajcie o siebie i nie wstydźcie się szukać pomocy, gdy jej potrzebujecie. Do zobaczenia w następnym filmie.